Państwo, prezentując te kwestie, kwestię naszej rzekomej bezsilności w Unii Europejskiej, argumentowali, że należy płynąć w głównym nurcie. Szanowni Państwo z opozycji, w tym nurcie wy płynęliście bardzo długo. Tak jest. I płynęliście w nurcie, kierunek którego ustalał ktoś zupełnie inny. Cenię sobie udział w tej debacie. Nie mogę go teraz zobaczyć, pana posła Tomczyka, który twierdził publicznie, że jesteśmy gotów nie przyjąć 7200 uchodźców czy imigrantów w wyniku tej przymusowej relokacji, tylko absolutnie każdą liczbę imigrantów. I to właśnie był dowód płynięcia w głównym nurcie. Nie, szanowni państwo, my nie chcemy płynąć w głównym nurcie. My kształtujemy główny nurt. My kształtujemy główny nurt. My kształtujemy główny nurt. I to jest dowód na to. My kształtujemy główny nurt. To jest dowód na to.
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
My kształtujemy główny nurt.